Ej, słuchaj, karetka tam stoi. Karetka.
Nie, chyba Szymona nie ma.
Karetka tam stoi, widzę.
No, przyjeżdża często, wiesz, tu w tej klatce kiedyś była, tam w klatce była. No, ludzie mieszkają, chorują, no wiesz. Tu nie jest osiedle jakieś ekstra Uprzywilejowane.
Mercedes Sprinter. Ej, to jest Sprinter, Mercedes Sprinter to jest.
To są karetki, no, a ten ciągle jaki Mercedes. Sprinter jest i karetką, i dostawczym, i, rozumiesz, bagażówką, i I kamperem, rozumiesz, i
Mercedes to Mercedes.
Nie, to jest nawet strażą pożarną i policją.
Właśnie.
Dziadek, Mercedes to
Dobra, nieważne, zresztą ja filmuję, jak sobie tam karetka stoi i tyle.
Co to tu za most macie?
Co? Nie wiem.
Fajny widok tam, takie domki, widzisz.
Taka Szkocja albo Francja.
To Szkocja? Nie, to tak.
Nie, coś tak zgaduję.
Tak pasowało tak pod.
No tak Francja trochę.
No, Francja.
Norwegia. Szkocja. Arek, jaki jest twój pin?
A tam jedzie DPD, czyli z Allegro ktoś. Ej, ale powinni, jak weszli do tego, przyznaj, że jak weszli do pacjenta, nie?
No.
To nie powinni zostawiać włączonej karetki na sygnałach.
Co?
Po co te sygnały? Jak skoro oni poszli po chorego, to po co zostawili te sygnały włączone?
No, bardzo często karetka zostawia. Właśnie jedynie w nocy chyba to oni.
No tak, ale po co teraz te sygnały?
No nie wiem, że jakby <laughs> drugie auto przyjechało, żeby go widziało.
Przecież to się nigdzie nie odbija, jest jasno.
Dlaczego teraz te światła świecą? Żeby każdy wiedział, że ona jest normalnie w akcji, wiesz? To tak jak straż pożarna, policja, dopiero jak włączą sygnał
No ale spoko, tylko rozumiem, że nie rozumiem, po co zostawiają włączone sygnały.
No bo właśnie ci mówię, ja ci to tłumaczę, ty mnie nie słuchasz.
Że nie stoi.
Ja cię nie słucham, dziadek, weź przestań.
Ona jest w akcji, to rozumiesz, że ona przyjechała po jakiegoś chorego albo po kogoś i pielęgniarze są tam u tego pacjenta, a to tu stoi, żeby każdy widział, że to jest, że ona jest, rozumiesz, uprzywilejowana w tej chwili, że nie wolno koło niej stawać, blokować i tak dalej. Tu akurat jest dużo miejsca, ale są takie miejsca, gdzie jest ciasno, wąsko, ktoś przyjedzie, postawi auto i powie: „Ja to mam w nosie”.
Ja pierniczę.
Karetka stoi.
Dobra, ale w jakiejś śnieżycy ta karetka tam stoi.
Ale jak Są w środku nocy, to oni potem już to wyłączają czasami.
No, co mają ją przykryć? W ogóle, bo Dźwięk, no,
No dźwięk też, ale jak jest tak, bo już stała, ale
bo w nocy już ci nikt ci nie...
Ale to też widać, w światłach się,
No ale to w nocy ci żaden ci nie zablokuje, bo chyba że no też się
Tak, jeszcze raz wpiszesz ten pin?
No wiesz, na pewno jakaś tam